Często od Was słyszę, że moja mowa jest taka cukierkowa, taka piękna, że powinienem walić prosto z mostu. No dobra. To powiedz mi tak szczerze, czego do cholery jasnej się boisz? Co? Twoje marzenia nie boją się niczego. Twoje marzenia chcą, aby były spełnione. A ty boisz się oceny, boisz się ludzi, boisz się, co powiedzą i boisz się zrobić pierwszy krok. I taka jest prawda. Bo ludzie, którzy spełniają marzenia, ludzie, którzy do czegoś dążą, oni nie słuchają innych. Ich nie obchodzi zdanie innych, bo to jest moje życie. Zrozumiesz to wreszcie? Ile razy jeszcze będziesz tłumaczył się tym, że nie zrobię tego, bo mnie źle ocenią? A na końcu tak naprawdę to kto będzie żył twoim życiem? Ci ludzie czy ty? Kiedy to w końcu zrozumiesz? Kiedy w końcu zrozumiesz, że tak naprawdę sam siebie ograniczasz? Boisz się innych ludzi, boisz się oceny, boisz się tego, co powiedzą, jak będziesz robił inaczej. Ale to właśnie o to chodzi. Przyjacielu, posłuchaj mnie, my wszyscy jesteśmy różni. My wszyscy jesteśmy różni i każdy ma własną drogę. Jeżeli będziesz ciągle robił tak, jak ci każą, jeżeli będziesz ciągle robił tak, jak ci mówią, to ty nie będziesz różny. Ty będziesz owcą. Ty będziesz tym, który będzie prowadzony do przodu. I tak chcesz spędzić swoje życie? Tak chcesz, żeby wyglądało twoje życie? Być cały czas na smyczy? Obudź się. Zacznij walczyć o swoje, bo cię na to stać.